Amelia Otręba, klasa druga B.
Opowiedz o tym, co za chwilę się tutaj odbędzie.
Y, tak, odbędą się otrzęsiny. Otrzęsiny w każdym roku występują w naszej szkole. My urządzamy, bo rok temu wygraliśmy otrzęsiny. No w tym roku było to trochę cięższe, bo cztery klasy są aż, ale z tego co widać, nad strojami się bardzo postarali.
My, czyli klasa która?
Druga B.
Okej, na czym polegają otrzęsiny?
Ym,
Będziecie kogoś malować, kąpać, yy, <laughs> zanurzać w wodzie?
to jest takie wprowadzenie y, uczniów do naszej szkoły, żeby wiedzieli, że szkoła to nie tylko nauka, ale też zabawy, konkursy, konkurencje sportowe. Y, otrzęsiny w każdym roku wyglądają trochę inaczej. Możemy sobie wybrać konkurencje, jakie chcemy zrobić dla danych klas. Y, no, jakie będą u nas, to zobaczymy już w trakcie.
Okej, ja nie będę na całości. E, za kogo są przegra- przebrani uczniowie? Bo to jest jakoś tematycznie?
Tak, y, mamy cztery, cztery stroje, to jest tak, Piraci z Karaibów, Star Warsy, ym, Harry Potter i, Pire- i, i Avatar.
Okej, e, a co będzie oceniane w, cało- podczas e, całego konkursu?
Y, tak, dwie konkurencje są oceniane przez jury. Jury może dać maksymalnie dwadzieścia punktów za jedną konkurencję i oceniane będą stroje i przygotowany performance. Taneczne na przykład. Ym, inne konkurencje będą różne, sportowe, muzyczne i tam już będzie, będzie ocena adekwatna do miejsca, które klasa zajmie w konkurencji.
Nauczyciele też biorą czynny udział? Bo widzę, są przebrani.
Będą, będą. Oni jeszcze nie wiedzą.
A będą oceniani? Okej, czyli będą przez was oceniani.
Tak.
Okej. E, czy cała szkoła bierze udział w waszym święcie? W sensie, no, no nie podstawówka, wiadomo.
Y, tak, klasa zawsze organizuje otrzęsiny klasa. Klasa, która akurat wygra otrzęsiny, w następnym roku robi je. Y, otrzęsiny mają, no wiadomo, tylko pierwsze klasy, a organizuje klasa wygrana.
Jest taki pogłos.
Kochani pierwszoklasiści, szanowne jury, drodzy wychowawcy, mamy zaszczyt i ogromną przyjemność powitać Was na tegorocznych otrzęsinach.
Na początku pragniemy przedstawić Wam nasze wspaniałe jury, które będzie dzisiaj oceniało Wasze zmagania. A będzie w jury znajdować się pani nauczyciel W F, nauczycielka W F u Katarzyna Zaczek, pan nauczyciel wychowania fizycznego Rafał Poręba, Michał Lubieniecki i Nina Linkiewicz.
Jednak witamy przede wszystkim Was, drogie pierwszaki, ponieważ to Wasz dzień i na Waszą cześć zorganizowaliśmy dzisiaj tą imprezę. Powitajmy więc wszyscy razem klasę pierwszą A z wychowawcą panem wicedyrektorem Hieronimem Maderem, klasę pierwszą B z wychowawcą panią Sylwią Gawerdą, klasę pierwszą C z wychowawcą panią Lidią Drozdowską, klasę pierwszą D z wychowawcą panem Piotrem Rudzkim.
Jesteście już z nami ponad miesiąc i nadszedł wreszcie ten moment, w którym zostaniecie przyjęci do grona uczniów tej szkoły. Nie chcemy jednak przyjmować kota w worku, zatem sprawdzimy, czy sprostacie przygotowanym zadaniom i wykażecie się wolą walki, hartem ducha, poczuciem humoru i dystansem do siebie. Przy pierwszych dwóch konkurencjach wasze starania będzie oceniać jury w skali od jeden do pięciu punktów. Przy kolejnych konkurencjach punktacja będzie wyjaśniana na bieżąco. To co? Życzymy powodzenia i udanej zabawy.
Na początek sprawdzimy, czy potrafiliście wymyślić oryginalne stroje związane z tematem, który od nas otrzymaliście. Zapraszamy kolejno wszystkie klasy. Jako pierwsza zaprezentuje się klasa pierwsza C.
Naprawdę magiczne stroje. Dziękujemy.
Dziękujemy. Teraz klasa pierwsza D.
Śliczne stroje, dziękuję bardzo.
Świetnie. Teraz poprosimy klasę pierwszą A.
Ślicznie wam to wyszło. Dziękujemy.
Super. Jako ostatnią poprosimy klasę pierwszą B.
Oraz pierwsza B.
Przed nami druga konkurencja. Sprawdzimy teraz, jaki performance taneczny dla nas przygotowaliście. Mamy nadzieję, że wasze choreografie będą na miarę Bagiego w programie Taniec z Gwiazdami. Pamiętajcie o dystansie i dobrej zabawie, bo to jest w tym wszystkim
Ludu pierwszej A. Mówią nam, że z nimi nie wygramy. Mówią, że mają nad nami kontrolę. Mówią, że jesteśmy gorsi. Ludu pierwszej A. Ale my zjednoczymy siły. Wygramy! Poprosimy duchy naszych przodków, żeby nam pomogli.
Dziękujemy bardzo. To było cudowne przedstawienie.
Następnie zaprezentuje się nam klasa pierwsza B.
Dziękujemy bardzo. Świetnie. Teraz kolej na klasę pierwszą C.
Tell me what you gonna do to me. Confrontation ain't nothing new to me. You can bring a bullet, bring a sword, bring a morgue, but you can't bring the truth to me. Fuck you and all your expectations. I don't even want your congratulations. I recognize your false confidence and calculated promises all in your conversation. I hate people that feel attacked.
Poprosimy klasę pierwszą B.
Pierwsza. Wygrywa pierwsza D.
Następnie klasy pierwsza A i pierwsza B.
Wygrywa klasa pierwsza.